Grudziądz, aż 78 zakażonych w jednym szpitalu. Duże ognisko koronawirusa w szpitalu w Grudziądzu. Aż 78 zakażonych. Do 78 wzrosła liczba osób zakażonych koronawirusem SARS-CoV-2 w Regionalnym Szpitalu Specjalistycznym w Grudziądzu. Spośród nich 72 to pracownicy i 6 pacjentów, poinformował w czwartek 8 września rzecznik wojewody kujawsko-pomorskiego Adrian Mul. Szpital w Grudziądzu przez kilka ostatnich miesięcy z powodu epidemii funkcjonował jako jednoimienny zakaźny. Obecnie prowadzi leczenie na poziomach 2 i 3, zakaźnym i wielospecjalistycznym. Kierownictwo szpitala o ognisku zakażeń poinformowało 1 października. Do zakażeń doszło w tak zwanej czystej części szpitala, czyli niezakaźnej. Ognisko zakażeń rozwinęło się na bloku operacyjnym. Koronawirusa do lecznicy przeniosła zakażona pielęgniarka. Wówczas zdecydowano o wstrzymaniu przyjęć na szpitalny oddział ratunkowy i inne oddziały. Początkowo zakażonych było 20 pracowników i 4 pacjentów, ale w kolejnych dniach wzrastała liczba osób, u których wykryto koronawirusa. W czwartek ministerstwo poinformowało, że w województwo kujawsko-pomorskim stwierdzono 311 osób zakażonych koronawirusem, to jest najwięcej od początku pandemii. Najwięcej przypadków wykryto w Bydgoszczy 47, Toruniu 24 oraz w Inowrocławiu i w powiecie bydgoskim, po 20. Rzecznik wojewody podkreślił, że w regionie jest około 30-40 ognisk koronawirusa, m.in. w szpitalach i w zespołach opieki lekarskiej. Jedno z ognisk jest w szpitalu w Inowrocławiu.